Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie Co jem w ciągu dnia na redukcji. Pokażę Wam dzisiaj kilka moich przepisów, które dosyć często jem i które bardzo, bardzo lubię. No i tak, tutaj w ogóle dałam sobie nowy obrus na stół, tylko muszę go jeszcze wyprasować, ale uważam, że jest turbo, turbo cute. Jest taki, zobaczcie. No mega ładny, tylko jest bardziej na prostokątny stół. My mamy okrągły, ale jakoś się to ułoży, tylko trzeba go jeszcze wyprasować. No i co? Miłego oglądania.
Każdy dzień zaczynam standardowo od szklanki wody, najlepiej z cytryną. Miętę mam wyhodowaną z własnego balkonu, co mega mnie cieszy. I ostatnio mam turbofazę na śniadania na kanapki z gorgonzolą, gruszką, miodem i orzechami. I to jest tak mocna faza, że jem to na śniadania i na kolację. Naprawdę jest przepyszne. Uwielbiam takie połączenia słodko-słone. Uwielbiam też na przykład połączenie winogrona z camembertem. To też jest turbo pyszne. No i tak jak widzicie, przygotowanie tego jest banalnie proste, a smak obłędny. Jeśli lubicie takie połączenia, to polecam spróbować. Polecam kupić gorgonzolę. Ona ma taki jednak wyrazisty smak, dużo bardziej wyraźny niż inne sery pleśniowe. I dla mnie to połączenie jest totalnie top ostatnio. Na górę jeszcze szczypta cynamonu. Ona super tak podkreśla jeszcze bardziej ten smak i to wszystko smakuje po prostu obłędnie. Faza na tonik espresso dalej trwa. Myślę, że ta faza potrwa u mnie całe lato, a może i nawet dłużej, bo w sumie kto powiedział, że nie można pić tego zimą. <laughs> Ale tak, tutaj pokazuję Wam, jak to przygotowywuję. Espresso, kostki lodu, jakiś cytrus, u mnie najczęściej pomarańcza, czasem zdarza się cytryna i tonik. Ja używam takiego ze Schweppesa Zero. Jest bardzo dobry. I tak, pyszne śniadanko. Pora na obiad. Na obiad przygotowywuję makaron z pieczarkami i śmietaną i do tego tofu. Ja tutaj mam taką unpopular opinion, że ja bardzo lubię jeść surowe tofu. Takie surowe, prosto z pojemnika, dlatego takie właśnie tutaj też Wam pokazuję. Oczywiście można sobie do tej potrawy podsmażyć to tofu, jeśli takie lubicie. Ja, tak jak mówię, preferuję takie surowe. Wędzone lubię dużo bardziej, ale nie było, więc wzięłam takie, jakie było.
No i tutaj standardowo przygotowujemy makaron, gotujemy go w osolonej wodzie, podsmażamy pieczarki. Mi się wylosowała strasznie duża paczka pieczarek, siedemset gramów. Było to potężne. No i do tego jakiś dodatek. Dla siebie przygotowałam tofu, dla Szymona kurczaka, więc tutaj jest forma dowolna. Tak jak widzicie, uwielbiam tofu, więc no nie doczekałam się nawet obiadu, musiałam zjeść. I finalnie było to pyszne. Udało mi się kupić pierwsze moje polskie truskawki w tym roku. Takie z takiej odmiany poziomkowej i są absolutnie prze, przepyszne. Jeśli chodzi o kolację, dzisiaj na kolację przygotowałam kanapki z twarożkiem. To też jest takie bardzo dla mnie letnie danie. Bardzo lubię połączenie twarogu z rzodkiewką, ogórkiem i szczypiorkiem. Szczypiorek również wyhodowałam na balkonie, co mnie tak cieszy, że nawet sobie nie wyobrażacie. Jest to mega fun i mega dobry smak. I tutaj, tak jak pokazuję, kroję wszystkie warzywa, mieszamy wszystko z twarogiem i zajadamy się tym pysznym letnim smakiem.
Bardzo dobre są te truskawki. Wzięłam taką większą odmianę i są takie słodziutkie. To są pierwsze polskie truskawki moje w tym roku. I mają taki prawdziwie truskawkowy smak, taki podchodzący aż pod poziomkę.